Mam dwie, we, trzy wejść, mam trzy wejściówki na imprezę do, do Szopa Pracza. I chciałem was zaprosić, bo Shop Pracz organizuje najlepsze imprezy w lesie i dostałem trzy wejściówki.
Jak, jak się organizuje?
No co ty gadasz za bzdury? Jak szop zwierzę może ci organizować imprezę w lesie?
No przecież organizuje, Shop Pracz robi normalne imprezy w lesie.
To dziwne, że jakoś na mieście nie widziałem plakatów.
No bo plakaty są w lesie.
No ale nie ma imprez w lesie przecież.
Jasne, że jest impreza w lesie, przecież Shop Pracz organizuje człowieku the, the, the best bounce, hip hop, house, minimal, techno, disco, trance, audio visualization party for everybody on the wood, oprócz was. Się, to robi was Shop Pracz. Patrz, widzisz, zwierzęta znają.
No co ty gadasz za bzdury?
No przecież mówię ci poważnie.
Nie ma takiej imprezy.
Jak nie ma takiej imprezy?
Nie ma takiej imprezy, chyba że powtórzy jej, nie, powtórzysz jej nazwę.
A? Cwaniaczku.
Nie powtórzy, bo nie ma, właśnie.
Oczywiście, że jest taka impreza, bo Shop Pracz organizuje the best bounce, dance, hip hop, mi minimal, techno, punk, rock, e, diesel party, audio visualization for everybody on the wood oprócz was.
No? Czekaj, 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 bo jakoś wcześniej nie słyszałem Desert Party Energy.
A bo to jest w sobotę. No tak. Mi się pomyliło, ta, w piątek jest ta, a w sobotę jest diesel party.
I co, to jest taki weekend z shopem, tak?
No taki shopping.
Jaki shopping?
Już clubbing jest niemądry, shopping jest teraz. Jest
Ale tylko nie słuchaj, kłamie, y, y, taka impreza w lesie by nie miała racji bytu.
boso.
Y, bo, bo w lesie nie ma napięcia. O.
Dobrze, że poruszasz ten temat, bo właśnie tam na tych imprezach jest jedna zasada.
Jaki?
Wszyscy tańczą napięcie. Wszyscy tańczą napięcie i jest napięcie, się energia się kumuluje i jest impre...
Gdzie się kumuluje? Co, w bateriach?
Nie, to nie jest impreza na paluszkach, tylko to jest impreza napięcie, rozumiesz? I, i energia się kumuluje, ale w jądrze się kumuluje energia się.
W jakim znowu jądrze ci się to kumuluje?
Kum... No normalnie w, w, w jądrze prąciotwórczym się kumuluje i jest energia, napie... wszystko jest napięcie. Poważnie, wszystko, patrz, badaj to. Zobacz, jak jestem już na energię
Chyba chciałeś powiedzieć prądotwórczym, a nie prąciotwórczym. No co ty?
Pro, prąciotwórczym.
To co u ciebie w gniazdku płynie prąć?
No, a jak kopię... <clears throat> Co? Co, człowieku, to...
Nieważne, nawet gdyby było napięcie, to taka impreza i tak nie przejdzie.
Boso.
Bo zwierzęta nie mają magnetofonu.
A?
Dobrze, że poruszyłeś ten temat. Bo zwierzęta właśnie nie grają na magnetofonie, nie grają na C D, na D V D, mini D, M P trzy,
To na czym grają?
na A G D.
A co to jest A G D?
Au-, autentyczny gramofon domyślny.
Tak już to widzę. Każdy tańczy na pięcie i domyśla się, co leci.
To jest, to jest wyższy wymiar człowieku, jak jeszcze dzięcioł ustuka dobry towar, to jest po prostu jest masakra, no nie, naprawdę, to nie śmiech.
Zarąbista imprezka.
Mówię, zwierzęta kumają, nie? Zresztą ja ci mogę pokazać. Pokażemy im zwierzęta? Oczywiście, że wam pokażemy.
Nie ma takiej, to...
Człowieku. Proszę, no.
No to udowodnij właśnie, bo ja ci nie wierzę.
Proszę cię bardzo, za-, zapraszam tutaj na scenę Master of Ceremony tej imprezy, M C Kura, D J, Nu-, D J Nutria Pospolita i, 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 no to jest D J Kura akurat, M C Kura.
Przecież kura to nie jest zwierzę leśne.
Bo co?
No bo kury mieszkają w kurnikach, a nie w lasach.
A to jest dzika kura.
Co, kura Tarzan?
No może.
Ty jesteś kura, tak? Ty jesteś kura?
Tak jest, tak jestem kura.
To jest nieziajko.
Ile razy, ile razy ja ci mam powtarzać, że ja nie znoszę jajek? Ja jajka noszę.
Oj, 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 oj. No to... Człowieku, trafiłeś na grzebień. Po prostu kogut się okazało to też.
A to co to jest? Co to jest?
A to nutria pospolita.
A gdzie ta nutria ma górną wargę? Na dole.
To jest nic. Badaj, kogo mi się udało zaprosić, człowieku. Open Air Festival się nie udało zaprosić. Coś tam Off Festival się nie dało zaprosić. A ja wysłałem dwadzieścia cztery maile, w tym dwadzieścia trzy spamy. I dostałem odpowiedź od spama i proszę, magicz-, ma-, magiczny jednorożec prosto z Narni.
O,
Aha.
To jest magiczny jednorożec.
st-
To jest magiczny jednorożec. Uważaj, bo kopię.
Agresywne zwierzę.
strasznie magiczny jest ten jednorożec. No.
To jest tak.
Ale to, skoro to jest magiczny jednorożec, to gdzie on ma swój magiczny róg?
Patrz tam, zobacz tam, popatrz tam.
Gdzie?
I patrz tu. Weź. Magia, człowieku, magia.
Wow! Czyli rzeczywiście on jest jakiś taki magiczny.
Abra, kadabra, czary mary, Rysiek z klanu to twój stary.
O, i, i rzucił klątwę.
Mój?
O, no to masz teraz, człowieku, to nie ma śmiechów.
A ja nie, ja nie chcę, żeby Rysiek był moim...
Także uważajcie, nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale szykujcie się na prawdziwe party.
Nie chcę.
Uwaga, Mrągowo dwa tysiące dziesięć! Put your hands up in the air, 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 put your hands up in the air. Everybody clap your hands, clap your hands, clap your hands.
Dziękujemy bardzo, Rysiek Kiepski, Łódzki Klub Kobiet. Siemano!